Lubię, lubię. Takie 2 dni są naprawdę optymalne. Szybko zawody, pach, pach i odjeżdżamy dzień po dniu. Wiadomo, że to za dużo też niezdrowo, więc takie 3-4 dni z rzędu już bywają męczące.
Nie, dosyć lubię, akurat tak wypadło w kalendarzu i chciałem jechać te wszystkie imprezy, także oceniam je pozytywnie. Całą zimę przygotowujemy się mocno, by na takie wyzwania też być gotowym.
Nie, chyba nie ma to jakoś większego znaczenia, kiedy to jest. Wiadomo, że na początku sezonu lubię, ja osobiście lubię dużo jeździć, dużo zawodów, więc im więcej, tym lepiej. Czuję się wtedy dobrze i buduję wtedy taką pewność siebie na motocyklu, więc fajnie.
Nie analizujemy tego, po prostu kalendarz jest, stosujemy się do niego i przygotowujemy się wraz z teamem, żeby na każde wyzwanie jakby sprostać.
<clears throat> Jeżeli jest 2 dni zawodów, jest całkiem okej, ale jeżeli wchodzi już 3-4 dni zawodów pod rząd, no to wtedy faktycznie no jest to męczące, no ale taka nasza praca. Na to jakby się przygotowujemy zimą i walczymy, żeby tej energii nam nie zabrakło na ten trzeci, czwarty dzień, więc no jest to męczące, no ale taka nasza praca, no, nie jest łatwo w życiu.
Myślę, że i też łapiesz poprzez to taki rytm startowy i jakby, no nie wiem, już nie raz w życiu <laughs> były takie trzydniówki czy nawet czterodniówki, więc jakby nie zwracam na to uwagi, czy było tyle, czy tyle z rzędu.
Stary, sprawdzony schemat, który mi towarzyszył już od kilku lat, więc za dużo też chcę nie zmieniać, bo czuję, że to działa. Nie czuję, żeby mi brakowało mocy na ten kolejny dzień już jazdy, więc trenuję jakby ciągle sprawdzonym, dobrym schematem. Lubię być sam ze sobą. W dniu meczowym tak naprawdę lubię być sam ze sobą i też najbliżsi wiedzą o tym, że ja jakby jestem <clears throat> mniej aktywny i mniej uczestniczę w tym dniu, bo jest to dzień meczowy i taki szczególny dla mnie, dlatego lubię być sam ze sobą, lubię się wyciszać sam, robiąc przeróżne rzeczy, bo to zależy na co mam ochotę, to wtedy to robię.
Spędzam czas z synami i z żoną, to dla mnie najlepszy czas.